No, witam wszystkich, z tej strony Tiger. Poruszymy kwestię, coś takiego, bo każdy jest ciekawski. No i chodzi o to, jak się wbiliśmy ogólnie na offa w Łodzi. Kiedyś w 2014 roku, a jeszcze jak mieszkaliśmy na wschodzie, tam jest już ruina. Nie ma co wracać do tych wspomnień, bo aż krew zlewa, jak widzę to, że jest zniszczone wszystko, nie jest to wszystko zadbane, tylko wyniszczone, a dwa, dla mnie to są ci, co wynajmowali, to są frajerzy, bo chcieli zarobić na nas, a my się nie daliśmy. To jest to. Ogólnie w dzień w dzień byliśmy na ofie w Łodzi. Jest takie miejsce. Skupisko takie jest. Najlepiej się wieczorami spotykać się tam ze znajomymi. Tam często przychodziliśmy na offa. Nieraz po pracy się wróciło, zjadło się obiad czy kolację i się szło na offa na Piotrkowskiej w Łodzi. I tam poznaliśmy dużo ciekawych ludzi ogólnie. Poznali nas ogólnie w rzeczywistości, a nie tylko przez internet, jak niektórzy gimbusy trolle przez internet, a rzeczywistość to nie, nie, nie. Dla nich to jest czarna magia, żeby z nami się w rzeczywistości spotkać, trolle i gimbusy. Poznaliśmy sporo tak fajnych ludzi. Robiliśmy różne zloty tam, pamiętam, w roku 2014 roku. Jak weszliśmy tam na offa, taka grupka ludzi było już, sporo ludzi było wieczorem. Na trzeci piątek, sobota to było dużo ludzi. Wieczorem około 20. Dużo ludzi już było. Jak weszliśmy tylko na chwilę na offa, to już każdy mówi: o, takie kobra. Zobacz, zobacz, to jest takie kobra. No i każdy leciał do nas pogadać, zrobić z nami fotkę. A dwa, zrobiliśmy ogólnie zapowiedź koncertu. Był koncert.
Też zrobiliśmy zapowiedź, to wszystko, wszystko ładnie. I tam się fame wbił się jeszcze bardziej niż to, co robiliśmy na YouTubie, to jeszcze udało się nam wbić fame na offie. Teraz off, jak chcecie, kiedyś było tak, że można było sobie alkohol wnosić na offa, piwa, wódkę i inne rzeczy, a teraz już nie ma tak. Jest taka bramka i jak chcecie wejść, to ochrona was sprawdza, czy jakiś przemyt alkoholu nie robicie, czy przemyt narkotyków i inne rzeczy. Kiedyś jakaś w roku 2014 roku jakaś się wbiliśmy na offa tak, że nie było to jeszcze pilnowane. Udało nam się tak, jak fartem. A teraz chcecie wejść, na przykład chcecie wejść z piwem, już nie wejdziecie tam na offa. Was wycofają. Albo zostawicie piwo i wejdziecie, albo w ogóle nie wejdziecie. Teraz tak off jest, bo off to jest miejsce prywatne tam. Prywaciarz tam w ogóle wykupił to cały plac offa. Dlatego tak regulamin się zmienił. Nie podoba mi się to bardzo, z tego powodu, że można było wejść na offa bez żadnych kontroli. Tak było w roku 2014 roku. A teraz was sprawdzają, czy robicie jakieś przemyty, nie przemyty. I nie ma już takiej grupki zebranej na przykład tam w rogu, tu. Już nie ma, bo już każdy ucieka stamtąd, bo to nie jest to samo, jak było kiedyś. Przedtem to było tak, że się witało się z kumplami, z koleżankami, piło się ogólnie, a teraz, żeby wejść na offa, musisz być czysty. A tam było tylko zawsze miejsce na właśnie imprezowanie, picie, takie miejsce było. A teraz już nie. I się tam wbiliśmy akurat na offa w Łodzi, Piotrkowska. Nie pamiętam, czy 200 coś, już nie pamiętam, bo już nie przebywamy tam, jak tam nie ma sensu. Z tego powodu, że to nie jest off, jak kiedyś było w 2014 roku, tylko zmieniło się. Bardzo się zmieniło. I dlatego tam się nie przechodzi już.
W tym roku postaramy się zobaczyć, co się zmieniło na offie, czy jest w ogóle warto zabrać ekipę, pójść sobie na offa, czy lepiej gdzie indziej. Gdzieś w klubie czy w knajpie. A zobaczymy, co w tym roku będziemy robić. Tak mówię, no tak się akurat nam się wbiło na offa, na Piaskowej w Łodzi, że akurat można było imprezować inne rzeczy. A teraz przykro mi, ale już nie ma tak, jak było kiedyś. I to bardzo żałuję, że taki regulamin się zmienił. Mam nadzieję, że powróci ten regulamin stary jeszcze raz, to może wbijemy się znowu na offa, znowu będzie impra lub poznanie ludzi. Pozdrawiam.